Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji wykładniczej f określonej wzorem f od x równa się a do potęgi x. Punkt A o współrzędnych 1 i 2, tu widzimy go, 1 i 2, należy do tego wykresu funkcji. Podstawa a potęgi jest równa. Funkcja f od x ma wzór a do potęgi x. Punkt A, który ma współrzędne 1 i 2, należy do tego wykresu. A zatem to jest współrzędna x-owa punktu, y-owa i dokładnie te dwie wielkości wstawiamy w miejsce odpowiednich literek. W miejsce f od x, to jest wartość funkcji, wstawimy dwójkę, a przepisujemy, a w miejsce x no wstawiamy argument 1. No to widzimy, że 2 równa się, no a do pierwszej to jest a, zmieniając strony, a równa się 2, czyli podstawa a tej potęgi jest równa, no jak widzimy, 2. To jest odpowiedź D, co kończy zadanie.